Witajcie widzowie w już jedenastym odcinku ze stacji Kołobrzeg. Tutaj mamy siódemkę, a tam to nie wiem, co mamy widzowie, ale raczej tak, tam też jest siódemka. I tak, jest szesnasta siedemnaście, to ten Bosman będzie miał odjazd za dziesięć minut. I kto to jest tutaj za lokomotywę? To nie jest rarytas. E P zero siedem tysiąc dwadzieścia sześć. Ha? Chwila. Tak. E P zero siedem tysiąc dwadzieścia sześć. Mamy widzowie dziesięć minut do odjazdu, więc jeszcze czas się szybko przekonać, co to za lokomotywa tam. No, no, no wiem, że siódemka, ale z jakim numerem bocznym? Stąd się nie dowiem. Chodźcie zobaczyć. Tutaj mamy zdjęcie. Tutaj mamy tą naszą siódemkę. Zrobię sobie jeszcze jej zdjęcie. Dobra. Pytanie, kto to, kto to za lokomotywa tutaj? Rarytas to to nie jest. Raczej. No tak. To jest normalna siódemka. Jest ona z numerem bocznym trzysta trzydzieści dwa. Ta sama, co była przedwczoraj. A nie, przepraszam widzowie. Tutaj jest Intercity Słupia.
Nie tak blisko.
Do Łodzi Kaliskiej tym razem. Proszę, Intercity osiem jeden jeden pięć zero Słupia. Więc, więc to jest ten Bosman. Tutaj jest ten Bosman z tą samą lokomotywą E P zero siedem trzysta trzydzieści dwa. On ma odjazd za osiem minut. Czekamy na niego, czy idziemy zobaczyć te, te, ten rozkład jazdy. Chodźmy zobaczyć ten rozkład jazdy. No jeszcze zdążymy.
Proszę, Intercity Bosman. Intercity Słupia. Coś mało ludzi w tej Słupi. Strasznie mało ludzi w tej Słupi. O! Sprężarka! Ale on za osiem minut ma odjazd. Chodźmy szybko sprawdzić ten rozkład, widzowie. Szybko idziemy, widzowie. No. Sprężarka się, się zrobiło. Dobra. To muszę się dowiedzieć, o której godzinie tutaj przyjedzie ta, przyjedzie ta Parsenta. Wtedy to chyba było lekko po tym Bosmanie. Mi się wydaje. Dobra. Tutaj jest rozkład jazdy. No okej. Dobra. Zobaczmy tutaj przyjazd. Ten Parsenta o szesnastej zero dwa miał przyjechać. Ty! A nie, on tylko w soboty kursuje. Aha. To Parsenty tutaj nie będzie. Ja. No kurde. To nieźle. Dobra. Dobra, widzowie. W takim razie idziemy nagrać tego ten, tego Bosmana, jak odjeżdża. On ma odjazd za cztery minuty. O cztery minuty już powinien odjeżdżać teoretycznie. I się nagramy dwa pociągi, widzowie. Tam ktoś jedzie? Nie, to auto jest. Dobra. Jeszcze potem, widzowie, pójdziemy sprawdzić lokomotywownię. Proszę. E P zero siedem trzysta trzydzieści dwa. O, zapowiadają odjazd.
Pociąg Intercity Bosman do stacji Wrocław Główny przez stację Biała Bartu Szczecinek
Dobra. Czekamy na odjazd. O! Czekamy na odjazd pociągu Intercity Bosman. Robimy sobie zdjęcie. Dobra, widzowie, czekamy na odjazd. Proszę. Odjazd Intercity Bosman z E P zero siedem trzysta trzydzieści dwa. Dziękuję, miły maszynista.
Patrzcie w korytarzu, co z nim wziąłem. Zakucia.
I pojechał Intercity Bosman ze stacji Kołobrzeg do stacji Wrocław Główny. Pojechał. Dobra, widzowie, czekamy na następny pociąg. Proszę. Pociąg Intercity Słupia. Ze stacji Kołobrzeg do stacji Łódź Kaliska. Popsute tablice. Proszę, pociąg Intercity Słupia.
Tam na inny pociąg.
Dobra, widzowie. I takim sposobem kończymy mój, mój drugi wypad do Kołobrzegu. Jest to ostatni odcinek. Przepraszam za to, że filmiki nie były tak szybko, ale Google mi chciał usunąć konto. Chwilę mi to zajęło, żeby to ogarnąć. Więc no widzowie, to by było wszystko na dzisiejszy odcinek. Cześć!